Dzień dobry. Sklep z serwetkami wita ponownie. Dzisiaj chciałem paniom pokazać rzecz niezwykłą. Mój przyjaciel, kolega, dzień dobry, pan Edwin, przyjechał z dalekiego afrykańskiego kraju.
Dzień dobry. Edwin, yeah. Dzięki. Yeah.
Będzie niedługo wracał do siebie. Ja na prezent zaproponowałem mu afrykańskie wzory. Proszę uprzejmie. Wielka Piątka. To są afrykańskie zwierzęta.
Nie.
Proszę uprzejmie. Słonie.
Słucham.
Panie Edwinie, czy widział pan słonia kiedyś? W Kamerunie.
Nie. Ja kiedyś.
A gdzie pan widział tego słonia?
A, to, to, to na zoo.
Na zoo.
Na zoo.
A gdzie?
Na zoo, na, Kem, na Kamerun, na zoo.
Na zoo.
Na zoo.
Ale pan Edwin widział.
Mm.
Proszę bardzo, kolejny. Czy to jest y, widok z Kamerunu? Nie, to jest z Afryki, prawda?
Afrykę.
Tak. Panie Edwinie, i czy pan by chciał te serwetki afrykańskie wzory jako upominki?
Nie, nie, nie.
Dla przyjaciół nie? Nie? Dlaczego nie?
Nie. No ja... Ja lubię tego, dlaczego ja widziałem, to jest Krakowie. Bardzo ładne. Widzisz? Krakowie. Serwetki Krakowie. Fajne, piękne. Ja jestem ba bardzo podobam. Ja jestem Kamerun. Ja przyjeżdżasz tutaj. Ja widzisz ten serwetki. Ja jestem bardzo, ja, jak ja widzisz, bardzo, bardzo podobam ten serwetki Krakowie. Te, tego, te, Zakopane. Zakopane. Bardzo dobrze miasto. Ja lubię. Mhm. Ja lubię Zakopane. I fajne serwetki, widzisz? Fajne. Ja bardzo lubię. I jeszcze widzi Łódź. Łódź.
Jak pięknie mówi. Miasto. Jak, jaka nazwa?
Piękne, piękne. Łódź.
Łódź.
Łódź. Fajne miasto. Fajne miasto. Fajne miasto. So ja lubię ten serwetki na Łódź. Ja. I jeszcze te Gdańskie. Ulubione. Ulubione miasto. Ulubione miasto. Takie fajne, piękne miasto. Takie, tam, ten, ten morze tam jest, morze tam jest.
Woda, morze. Morze. Czy morze jest w Kamerunie?
Morze jest Kamerun, no, ale Gdańskie najpiękniejsze.
Nie, nie, najpiękniejsze nie.
Najpiękniejsze.
Co jest najpiękniejsze?
Najpiękniejsze.
Panie Edwinie, co jest najpiękniejsze?
Serwetki.
Ale skąd?
Skąd?
Czy to jest pana ukochane miasto?
Warszawa.
Warszawa. Warszawa. Widzisz? Warszawa. Warszawa.
Mam tak samo jak ty.
Zapraszamy.
Miasto moje ma w nim. Panie Edwinie, y, czy te serwetki z Warszawą, Krakowem, Gdańskiem, czy to by był dobry suwenir dla pana córki, dla pana żony, dla pana siostry, dla pana mamy, dla papy?
Zapraszamy tutaj na ten sklep. Oczywiście.
Proszę bardzo, człowiek światowy, proszę uprzejmie.
Oczywiście. Oczywiście, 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 oczywiście.
I pan przyjeżdża specjalnie tu do nas na Saską Kępę.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Cóż można, czego?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Uściślimy się, to jest najlepsza rekomendacja, jaką tylko można sobie wymarzyć.
Zapraszamy na ten sklep.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy na ten sklep.
Dajcie lajka, subskrybujcie.
Zapraszamy, zapraszamy. Ja.
Wszystkiego dobrego.
Wszystko jest tutaj.
Cześć, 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 cześć.
Wszystko jest tutaj. Wszystko jest tutaj. Zapraszamy.